Tu w takich miejscach po prostu trzeba z szacunkiem. Patrzcie, tutaj są pozostawiane kamyczki, świeczki. Tutaj można pisać swoje, z tego co mi się wydaje, swoje prośby, tak? Długopis jest, można zapisywać. W prawosławiu tak było zawsze. Bardzo ładne karty. Patrzcie te obrazeczki. Ja nie wiem, tu leżała kiedyś puszka z pieniędzmi, ja widziałem. Chciałem zostawić troszkę pieniążków, ale ja widzę, że tutaj tej puszki nie ma. A nie, jest ta puszeczka z pieniążkami, patrzcie. Widzicie? Patrzcie, są pieniążki. Są inne ukraińskie pieniążki, patrzcie. To co, zostawimy jakiś pieniążek? Czy nie zostawimy? Zostawimy im 20 hrywien. Jak tu jest po 20, ja od siebie też dokładam. To jest niedużo, ale żeby wesprzeć ten chram, trzeba po prostu zostawić pieniążek. I daj Boże zdrowia wszystkim, którym warto. To jest coś pięknego tutaj. Patrzcie na górę. Patrzcie to. Tak, tu nie ma ani jednego gwoździa ponoć. No już pewnie są. Ale... Tak, zapałki, książeczki, modlitwy. Kurczę, te ikony, te wszystkie, widzicie? Te zdobienia, wszystko tu poodchodziło. Tego tutaj nie ma.
A wejdziemy sobie na górę, na te schody, na ten chór tak zwany. Pokażę wam z góry, jak to wygląda. A gdzie oni tymi dzwonami zajebali? Chłopaki. Przed chwilką. Słyszeliście te dzwony, nie? Jak ja przed chwilą nagrywałem. A tutaj spał fajny youtuber Wnietrop. Ja ciebie pozdrawiam, Wnietrop. Nie wiem, czy ty tu... Nie, ty posprzątałeś za sobą. Fajny chłop z siebie. Nic nie ma śmieci kompletnie. Bardzo ładne. Widzicie, no gwózdki są, nie? Tylko tak jak mówię, on był budowany bez gwoździ. Jakimiś może klinami, tak jak tutaj jest, coś tego typu. No ogólnie z tego co wiem, gwoździ nie ma. Jak ty tu przeżyłaś w ogóle? Mucho. Żyrandol z krzyżem prawosławia. Tak. Ja sobie zejdę na dół. Schody oczywiście są bardzo strome. No miejsce bardzo ładne. Bardzo chciałem tu przyjść, zobaczyć własnymi oczami. Sorki za moją mowę i wszystko, ale troszkę zachorowałem podczas tej podróży. Nie wiem, czy tam można wchodzić, czy to nie będzie. Nie wiem, tutaj też widzę, są pieniążki. Tak, też są pieniążki. Wspomagają chramik. Nie wiem, czy tu można wchodzić, bo to bardziej takie miejsce kapłańskie, z tego co mi się wydaje. Albo popowe, tak? Bo tu pop raczej przebywał. I stąd pewnie odprawiał mszę. Dużo świeczek. Patrzcie, krzyż ze stali nierdzewnej. Prawosławny.
No nic, będziemy szli dalej. Nie ma się co tu zatrzymywać. Wam pokazałem, zrobię sobie jeszcze tylko foteczki. I będziemy wychodzić stąd. Tak mi się wydaje przynajmniej. Promieniowanie 0,35 mikrosiewerta. Dobra, to my wychodzimy. I jedziemy dalej. Jedziemy dalej. No, na dworze fajnie cieplutko. A gdzie oni te dzwony włączyli? Nie rozumiem, jak oni te dzwony włączyli. Ja też chcę zajebać dzwonkiem. Tak to pięknie wygląda. Zamknięte, otwarte. Otwarte. Ciekawe, gdzie jest cmentarz. Czy jest tu gdzieś cmentarz, czy tu nie ma cmentarza? No, chciałbym zobaczyć. Tak wygląda w całości ten haramik. Bardzo ładnie. Kolokolczyk. Я понял все. Wejdziemy na górę. Spróbujemy zajebać dzwonkiem.
Она старая, конечно.
No все рабоче, хорошо. Tu widać tą budowlę. Tu nie ma... No, są jakieś gwoździe.
Och ty. Musiałem. Dziwny dzwon. Wiecie, co to jest? Nie wiem, czy to będzie dobrze widać. To jest jakaś butla gazowa. Tak mi się wydaje. Dobra, ja się wyłączam. Widzimy się na dole. Ostatnie kadry tego chramiku. Пойдем здесь, сюда? Тут już через храм, да? Хорошо. Болото. A to może być prosto tylko taki maleńki podwal, da? Wszystko, co ludzie zostawili, to jest interesujące. Nie wiem dlaczego, ale podobają mi się te rzeczy. Nie wiem, co to jest za dom. Jakiś dosyć spory. Czy to jest jakiś klub znowu? Jakiś hotel? Nie wiem, co to może być. Szkoła albo przedszkole. Przedszkole albo szkoła, coś mi się tak wydaje.
Tak.
Машины.
Aha. Садик, да, или школа, да?
Да, наверное, школа. Начальный класс. Четвертый класс, третий, да.
Mhm. Pierwsze 3, 4 klasy, da? Widzicie, to wszystko jest porozpieprzane. Nie wiem, czemu oni to porozpierdalali. Czy to lata już i pozabierali te deski maradziorzy. O, fajna klasa.
Ну, подожди, дай пофоткаю.
Ja wiem, że to nie jest przyjemne, jak się ogląda, jak ktoś pociąga nosem, ale musicie mnie zrozumieć. Jestem troszkę zachorowany. Stare mapy, patrzcie. Moskwa, Mińsk, Warszawa.
Пальцем не трогай.
Tak, ładnie się zachowało. Tutaj akurat to wszystko. Bardzo dużo fajnych rzeczy. Nawet wycinki pieniążków dla dzieciaków. Patrzcie te ichnie propagandowe rysunki. Jak propagandówka wygląda, nie? Dzieci uczą się zawodu. A kurwie, a nie Leninu. Хорошие kniżki?
Да смотри, может, какой-то календарик взять себе, если будет.
Tutaj już w sumie wszystkie żeśmy przeszli. Tak, wszystkie. Wszystko, wszystko. Tu jest jeszcze jedna. No ale tu nic nie ma takiego. Drzewo przygotowane. Jakaś książka, buteleczki. Ale nic takiego tutaj nie ma, nie? Tu jeszcze żerandole wiszą. Żerandole. Znaczy no, to niech zostały.